Częstochowa, sześćdziesięciosiedmioletni mężczyzna miał w swoim domu prawdziwy arsenał, który planował wykorzystać do ataku na urzędy państwowe. Policjanci zabezpieczyli liczne materiały wybuchowe, a także broń wiatrową i gazową, do której powstały niebezpieczne naboje. Mundurowi prowadzą dochodzenie w tej sprawie. Częstochowa, policjanci z miejscowej komendy musieli przeprowadzić nietypową interwencję. Wczoraj w godzinach wieczornych zatrzymano sześćdziesięciosiedmolatka podejrzanego o planowanie ataku terrorystycznego na urzędy państwowe, a być może także na władze Rzeczypospolitej Polskiej. Dziś w mieszkaniu mieszkańca Częstochowy znaleziono prekursory do materiałów wybuchowych, które mogły posłużyć do produkcji dużej ilości silnych i niebezpiecznych bomb. Oprócz tego sześćdziesięciosiedmolatek miał w swoim domu przystosowane do strzelania ostrą amunicją pistolety gazowe i wiatrowe, a także spory zapas chałupniczo wytworzonej amunicji. Aresztowany mężczyzna otrzymał już zarzuty i przebywa w areszcie. Za posiadanie takiej ilości materiałów mogących zagrażać życiu lub zdrowiu wielu osób, grozi mu do ośmiu lat pozbawienia wolności. Nie wiadomo, jakie miał dokładnie zamiary. Pewne jest, że teraz ani Częstochowa, ani inne polskie miasto nie ucierpią z jego rąk. Częstochowa, policja udaremniła ataki na urzędy państwowe. Od czasu morderstwa na Pole Adamowiczu, o którym informowaliśmy na Pikio kropka p l, służby w całym kraju zgodnie z rozporządzeniami władz centralnych wyczulone są na wszelkie sygnały świadczące o możliwości dojścia do ataku terrorystycznego, czy próby pozbawienia życia urzędnika państwowego. Przykład z Częstochowy pokazuje, jak potrzebne są podobne działania. Akcja częstochowskich funkcjonariuszy jest też dowodem na to, że nawet w Polsce może dojść do podłożenia bomby pod urząd, być może w dużym mieście.
Prowadzący sprawę policjanci nie ujawniają więcej szczegółów, jeśli chodzi o zatrzymanego. Nie wiadomo, czy działał sam, czy w pojedynkę, oraz co było jego ostatecznym celem. Ilość materiałów znalezionych w jego mieszkaniu może wskazywać na przygotowywanie poważnej antypaństwowej operacji. Miało dojść do próby ataku na Pałac Prezydencki. trzynastego stycznia tego roku Stefan W., który niewiele ponad miesiąc wcześniej opuścił zakład karny po odsiedzeniu wyroku za napady na banki, zamordował prezydenta Gdańska Pawła Adamowicza. Uznawany za chorego umysłowo morderca, wyjawił policji, że planował także atak na siedzibę prezydenta R P przy krakowskim Przedmieściu w Warszawie. Jak zeznał, od razu po wyjściu na wolność udał się samolotem do stolicy i bacznie obserwował pałac w poszukiwaniu sposobu na dostanie się do jego wnętrza. Z racji pojawienia się owego wątku w sprawie prokuratura okręgowa w Gdańsku zwróciła się do Służby Ochrony Państwa o udostępnienie nagrań z monitoringu w celu sprawdzenia prawdziwości tych wiadomości. Niestety nagrań takich nie udostępniono, gdyż monitoring pałacu co miesiąc automatycznie nadpisuje dane. Obecnie Stefan W. przebywa w specjalnym ośrodku, gdzie poddawany jest obserwacji, której efekty zaważą na wyroku, który otrzyma za swój czyn.